Słucha, wykonuje drobne gesty i poświęca czas. Kiedy Mira rozmawia z ukochaną osobą, przechodzi w tryb detektywa. Jej oczy błyszczą, uszy się podnoszą, a nawet kieruje rozmową, mówiąc od czasu do czasu: mów dalej. Pewnego dnia podczas spaceru w parku, gdy kochanek Miry opowiada o swoich przygodach na kempingu, uwaga Miry skupia się wyłącznie na nim, nawet ptaki nie są w stanie odwrócić jej uwagi. Kiedy pyta, co się stało, że źle rozbiłeś namiot, jest bardziej zainteresowana dzieleniem się ekscytacją swojego partnera niż zawiłościami rozbijania namiotu. Wrażliwa na potrzeby partnera Mira jest rodzajem emocjonalnego ninja, który specjalizuje się w zrozumieniu potrzeb swojego partnera. Pewnego razu zdała sobie sprawę, że jej kochanek był zestresowany, ponieważ marszczył brwi nawet podczas picia kawy tego dnia. Podejmując natychmiastowe działania, Mira zaplanowała na wieczór relaksujący dzień w spa. Ty się zrelaksuj, ja się wszystkim zajmę. Dziś jest dzień, w którym powinieneś być rozpieszczany, powiedziała, tworząc oazę od codziennych stresów. Dla Miry zarządzanie czasem polega na znajdowaniu czasu dla swoich bliskich. Nawet w środku pracowitego tygodnia planuje wszystko, aby spędzić czas ze swoim ukochanym. Pewnego razu wyszła z ważnego spotkania i poszła prosto na maraton ulubionego serialu telewizyjnego swojego kochanka. Wiem, że zombie apokalips jest twoim pokarmem dla duszy, dlatego tu jestem, mówi popijając popcorn i siadając na kanapie. Mira lubi okazywać swoją miłość drobnymi gestami. W każdą niedzielę potajemnie zostawia swoją ulubioną kawę na progu drzwi ukochanego i dodaje notatkę: ta kawa to mały znak, że o tobie myślę. Te małe niespodzianki wywołują wielki uśmiech na twarzy jej partnera. Wspiera cię, troszczy się o ciebie i szanuje cię. Niezależnie od tego, czy chodzi o karierę, czy hobby, Mira wspiera swojego ukochanego. Pewnego razu, gdy jej chłopak postanowił otworzyć amatorską wystawę malarstwa, Mira zgłosiła się na ochotnika, aby zająć się całą organizacją. W dniu wystawy pokazał, że jest jej największym fanem, mówiąc: widzę twoją pasję w każdym pociągnięciu pędzla na tych obrazach i dlatego wszyscy tutaj muszą zobaczyć twoją sztukę. Mira poważnie traktuje zainteresowania swojego partnera i stara się je poznać. Pewnego razu zaangażowała się w jego hobby związane z modelami pociągów i spędziła tygodnie w internecie, ucząc się o nich. Kiedy razem zbudowali swój pierwszy zestaw kolejowy, śmiał się i cieszył z tej wspólnej aktywności, mówiąc: spójrz, zaprojektowałem tę stację kolejową, ale jestem pewien, że twoja będzie działać lepiej. Mira jest podstawą szacunku w związku. Poszanowanie przestrzeni osobistej i różnic, które są często pomijane w związkach, jest dla niej ważną zasadą.
Pewnego wieczoru, gdy jej partner prosi o chwilę samotności po pracowitym dniu, Mira rozumie tę prośbę. Jak każdy potrzebujesz własnego czasu, a ja w tym czasie mogę zacząć nową książkę, uśmiecha się. Jest to znak, że Mira troszczy się i szanuje potrzeby swojego partnera. Ten szacunek jest głęboko doceniany przez jej partnera i wzmacnia zaufanie w ich związku. Jasno się komunikuje, jest niezawodny i zdolny do poświęceń. Dla Miry komunikacja jest jednym z fundamentów jej związku. Pewnego dnia, gdy dochodzi do nieporozumienia, Mira woli mówić otwarcie, zamiast ukrywać swoje uczucia. Zaczyna od słów: myślę, że w tej chwili jest między nami nieporozumienie. Pozwól, że powiem ci, co czuję i co myślę. I szczerze wyraża to, co leży jej na sercu. Taka otwartość zapobiega przeradzaniu się drobnych nieporozumień w poważne problemy i zapewnia zdrowy rozwój relacji. Zaufanie Miry jest jedną z najmocniejszych stron jej związku. Kiedy zwierza się z ważnego sekretu, Mira nie dzieli się tą informacją z nikim innym, wysyłając wiadomość: ufam ci całkowicie. Pewnego razu jej partner podzielił się z Mirą trudną sytuacją w pracy, a ona bardzo uważała, by nie podzielić się tą informacją z innymi. Poufność może być moim drugim imieniem, żartobliwie łagodzi temat, ale w rzeczywistości traktuje go poważnie. Mira jest gotowa do osobistych poświęceń, jeśli to konieczne dla dobra związku. Pewnego razu jej partner otrzymuje ważną szansę w swojej karierze, ale oznacza to, że spędzają mniej czasu razem. Mira rozumie to i wspiera ich, mówiąc: wiem, że musisz zrobić ten krok w swojej karierze i jestem z ciebie dumna. To poświęcenie pokazuje wsparcie jej partnera dla jego kariery i zaangażowanie w ich związek. Zachęca cię, poświęca się i podziela twój humor. Mira zawsze jest u boku swojego partnera i wspiera go. Pewnego razu jej partner postanowił przebiec półmaraton. Mira wspólnie przygotowuje program treningowy, gotuje zdrowe posiłki i idzie z nim na każdy bieg. Kiedy biegniesz, będę biec obok ciebie jako twój największy fan, mówi, motywując i zachęcając go na każdym kroku. Mira postrzega poświęcenie w swoim związku jako cnotę i jest to szczególnie widoczne w trudnych sytuacjach. Pewnego razu, gdy jej partner miał problemy rodzinne, Mira odłożyła własne plany, by go wesprzeć. Zachęcała go do spędzenia czasu z rodziną, mówiąc: musisz spędzić czas z rodziną, moja praca może poczekać, przedkładając jego potrzeby emocjonalne nad swój osobisty czas. Takie poświęcenie tworzy ducha głębokiego zaangażowania i wzajemnego wsparcia w ich związku. Poczucie humoru Miry jest jednym z najbardziej żywych aspektów ich związku. Możliwość wspólnego śmiania się ze stresów i trudności codziennego życia wzmacnia ich więź. W szczególnie trudnych chwilach Mira używa humoru jako pomostu do rozjaśnienia sytuacji.
Na przykład, gdy coś idzie nie tak w domu, mówi: ta lampa nigdy nie działa poprawnie, myślę, że w naszym domu są duchy, tworząc chwilę pełną uśmiechów. Chociaż jest to prosty przykład humoru, uspokaja obie strony i wzmacnia pozytywne uczucia w związku. Utrzymuje z tobą kontakt, odnajduje spokój i przeprasza. Mira wie, jak ważny jest regularny kontakt z partnerem w ciągu dnia. Niezależnie od tego, czy jest w pracy, czy w podróży, daje swojemu partnerowi poczucie, że o nim myśli i troszczy się o niego za pomocą SMS-ów, telefonów i drobnych notatek. Chciałam się tylko przywitać i powiedzieć, że o tobie myślę. Wysyła wiadomości. Te drobne gesty przypominają jej o zaangażowaniu w sprawy partnera i o tym, że zawsze jest przy nim. Mira nie waha się przeprosić, gdy popełni błąd. Wie, że w związkach może dochodzić do nieporozumień i działa szybko, aby naprawić tę sytuację. Po kłótni bierze na siebie odpowiedzialność, mówiąc: przepraszam za zranienie twoich uczuć, nie chciałam cię zdenerwować tym, co powiedziałam. Jest to ważny krok w przezwyciężaniu problemów w związku i pogłębia wzajemne zrozumienie. Mira odnajduje prawdziwy spokój w towarzystwie swojego partnera i często dzieli się tym uczuciem. Kiedy spędzają czas we dwoje, jest to jak odpoczynek od stresującego świata zewnętrznego. Pewnego wieczoru podczas spaceru pod rozgwieżdżonym niebem Mira wkłada swoją dłoń w jego i mówi: dzielenie się takimi prostymi chwilami z tobą usuwa zmęczenie całego tygodnia. Ten rodzaj dzielenia się wzmacnia jej więź z partnerem i sprawia, że ich związek jest czymś więcej niż tylko romantycznym związkiem. Wzmacnia głęboką miłość i spokój, które czują do siebie nawzajem. Konsekwentny, wykazuje się mądrością i traktuje relacje priorytetowo. Konsekwentne zachowanie Miry dodaje związkowi pewności siebie i stabilności. Każdego dnia od małych porannych wiadomości po późne nocne telefony, dobranoc, miłość Miry jest zawsze odczuwalna. Organizując przyjęcie niespodziankę z okazji urodzin swojego partnera, bardzo się stara, tak jak w poprzednich latach, mówiąc: pamiętasz, jak dobrze się bawiliśmy w zeszłym roku? Ten rok będzie jeszcze bardziej niezapomniany. Ta konsekwencja pokazuje jej partnerowi, jak bardzo Mira ceni ich związek i że zawsze będzie przy nich. W obliczu trudności w związku Mira wyróżnia się spokojem i mądrością. Podczas nieporozumienia ze swoim partnerem mówi: musimy pracować razem, aby rozwiązać ten problem. Oboje możemy popełniać błędy, ale ważne jest to, że uczymy się na tych błędach razem. Wykazuje cierpliwe i wyrozumiałe podejście do rozwiązywania problemów.
Ta mądrość umacnia ich w przekonaniu, że razem mogą pokonać każdą trudność. Dla Miry jej związek jest jednym z najważniejszych priorytetów w życiu. Niezależnie od wymagań jej pracy i życia towarzyskiego, nigdy nie zaniedbuje czasu dla swojego partnera. Pewnego razu podczas ważnej kolacji biznesowej, gdy dowiedziała się, że jej partner ma nagły wypadek, natychmiast opuściła kolację, mówiąc: „Przepraszam, ale muszę być teraz w najważniejszym miejscu”. Ta determinacja pokazuje jego przywiązanie do partnera i to, że zawsze traktuje go priorytetowo. Z biegiem czasu Mira coraz bardziej otwiera się przed swoim partnerem i dzieli się swoimi emocjonalnymi głębiami. Pewnego wieczoru, dzieląc się po raz pierwszy strachem, który nosiła od dzieciństwa, mają emocjonalny moment, kiedy mówi: „Nie jest łatwo powiedzieć ci te rzeczy, ale chcę się z tobą podzielić wszystkim”. To dzielenie się pogłębia zaufanie i więź między nimi oraz pokazuje, że Mira całkowicie ufa swojemu partnerowi. W dzisiejszym filmie przyjrzeliśmy się, jak Mira zachowuje się, gdy naprawdę kogoś kocha. Mam nadzieję, że te przykłady zainspirowały Cię do budowania zdrowych i pełnych miłości relacji. Jeśli ta treść okazała się dla Ciebie przydatna, nie zapomnij polubić wideo i podzielić się podobnymi sytuacjami, których doświadczyłeś w swoich związkach lub swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć dzwonek powiadomień, aby otrzymywać więcej filmów. Do zobaczenia w następnym filmie. Pozostań z miłością i szacunkiem.